Tylko te trzy produkty. Dawno się do Was nałożyłam.
Przejmuję normalnie.
No i tak właśnie prezentuje się moje dzisiejsze śniadanko, czyli kanapeczki z rukolą, pomidorkiem i jajkiem gotowanym. Hejka kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale, takim chyba weekly vlogu. Zmierzam właśnie na uczelnię, na zajęcia. Tak naprawdę mam dzisiaj dwa takie ala zaliczenia. Na pierwszych zajęciach mam wejściówkę z Excela, a na drugich muszę obronić projekt i mam nadzieję, że po tej obronie już wrócę do domu. Także liczę na to, że dosyć szybko to wszystko ogarnę i potem polecimy odebrać paczkę. Ogólnie już rano odebrałam SMS o tym, że paczka jest do odbioru. Myślałam wtedy, że to jest właśnie paczka z moimi kosmetykami i okazało się, wyobraźcie sobie, że poleciałam o 8:30 do paczkomatu i to nie była paczka z kosmetykami, tylko to była paczka z filtrami do wody i do dzbanka i do ekspresu. Także się trochę zawiodłam, ale przed chwilką przyszedł kolejny SMS o tym, że już jest paczka z kosmetykami do odbioru, ale teraz przed zajęciami nie zdążę już jej odebrać. No a teraz lecę już na zajęcia, także trzymajcie kciuki, żebym wszystko bezproblemowo napisała i zdała. Mam paczuszkę, wracamy do domu. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już w domu, więc otwieramy paczkę. Karton ogólnie jest spoko, oczywiście tutaj marka i ta paczka zadba o twoje piękno, no mam nadzieję. Dobra, otwieramy. A więc nie wiem, czy mówiłam, ale w poprzednim vlogu Wam opowiadałam, że ogólnie to jest paczka z koreańskimi kosmetykami, bo teraz na TikToku jest ona bardzo popularna, więc postanowiłam w nią zainwestować. Co prawda też nie zamówiłam nie wiadomo ilu produktów, chyba z 3. Tak wiecie, testowo. No i zobaczymy, jak się sprawdzą. Też widziałam, że ogólnie tą koreańską pielęgnację trzeba wprowadzać stopniowo, a nie, że nagle wszystko zaczniemy używać, więc posłuchałam tej rady i zamówiłam takie rzeczy, co wydawały mi się dla mnie najbardziej przydatne i takie, które miały większość dobrych opinii. No więc naprawdę mam nadzieję, że u mnie też one się sprawdzą, bo nie były tanie. O, dobra, mamy tutaj... O Jezus. U, jakieś darmowe próbki. Kartkę taką.
Ale ładnie coś tu pachnie, Jezus. Zobaczcie, czekajcie, wam pokażę z drugiej strony. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy właśnie, tak jak mówiłam, tą kartkę. I tutaj są początkowo jakieś próbki też tych koreańskich kosmetyków. O tej marce też widziałam dużo TikToków, też się zastanawiam nad zakupem czegoś od nich, ale to najwyżej dzięki tej próbce będę mogła sobie sprawdzić. O tym kremie też widziałam TikToki. No i jeszcze mamy tutaj lizaczkę. Otwieramy główną część. Aha, tu jeszcze coś jest. Tego też nie zamawiałam. Jakaś maseczka. Też dodatkowa. O, no i mamy pierwszy produkt, który zamówiłam i co do którego mam największe nadzieje, czyli ten krem 345. Mam nadzieję, że on mnie nie zapcha, więc tak jak mówię, w nim pokładam największe nadzieje i co do niego mam najwięcej oczekiwań, więc oby się sprawdził. Dalej mamy żel do mycia buzi. Jezus, ciężko tu coś znaleźć w tej paczce. I ostatni produkt to jest maseczka z tej firmy Beauty of Joseon, sama nie wiem. Także no, zamówiłam tylko te trzy produkty, czyli krem do mycia o Jezus, o. Krem do mycia twarzy, krem, Jezus, żel do mycia twarzy, ten krem i maseczkę.
Właśnie, moi drodzy, robimy sobie dzisiejszy obiad. No i w menu mamy łososia i do tego pieczone ziemniaczki i łososia w sumie też pieczonego z piekarnika. Hello guys, witam się z Wami pierwszy raz dzisiaj, mimo że jest już tak naprawdę 20:30, czyli dosyć późno. Przed chwilką się wykąpałam i będziemy sobie teraz nakładać tą nową maseczkę. Nie odzywałam się wcześniej do Was, dlatego że od rana byłam w pracy, to tam coś Wam chyba nagrałam, byłam w biurze. Później po pracy pojechałam prosto na uczelnię, na jedne zajęcia, na których mieliśmy coś w stylu takiego zaliczenia, taki projekt na zaliczenie, coś takiego. I potem, jak wróciłam do domu, to zjadłam obiad i usiadłam od razu znowu do kompa i próbowałam dokończyć pracę licencjacką. Co prawda oczywiście nie do końca mi to wyszło, ale jesteśmy już prawie na finiszu. No i też generalnie trochę się pochorowałam, w sensie nie czuję się najlepiej, od wczoraj boli mnie strasznie głowa, dodatkowo mam trochę kaszel, także jest to na takim, wiecie, pół funkcjonowaniu. Ale nieważne, będziemy sobie robić tą nową maseczkę, jeszcze jej ani razu nie robiłam, no bo wczoraj tak naprawdę trzymałam tą paczkę, więc to będzie pierwszy raz. To, co jest fajne, to w zestawie macie taką szpatułkę czy coś w tym stylu. Dobra, otwieramy, aby mi tylko nic nie wyleciało, bo znam już takie sytuacje. O mamo.
Crazy. Trochę nie wiem, jak ja to mam nałożyć, tak szczerze. Umyłam sobie już przed chwilką buzię. Spoko. To, co widzę na pewno, to że trochę trzeba tego o nie, nie. Trochę trzeba tego wykorzystać, żeby jakby nałożyć na całą twarz. Że może to nie być zbyt, wiecie, miarodajne? Nie wiem, jak brakuje mi słowa. Mam naprawdę też dosyć duże oczekiwania co do tej maski, bo na TikToku też widziałam mega dużo pozytywnych opinii, że w ogóle takie cuda działa na twarzy. Także no zobaczymy. Jeśli chodzi o te pozostałe kosmetyki, no to już używałam wszystkie, i żel, i ten krem. No i jeśli chodzi o żel, no to spoko. W sumie w ogóle mam mało jakby żeli, które używałam w swoim życiu i które mi nie pasowały. No bo wiecie, to jednak ma po prostu doczyścić i umyć buzię, więc wiadomo, że samym żelem za dużo nie zdziałamy. Jeśli chodzi o krem, no to nie mogę na razie za dużo powiedzieć, no bo tak naprawdę użyłam go dwa razy, czyli wczoraj po południu i dzisiaj rano. Czekam też na razie, bo widziałam też opinię na TikToku, że kilka osób, kilka dziewczyn pisało, że po pierwszym użyciu je wysypało, odstawiły na chwilę ten krem i już działał fajnie, więc też na razie tak trochę się obawiam, że przede mną dopiero jest ten wysyp i że też coś takiego mi się wydarzy, więc po prostu na razie wstrzymuję się z opinią. No ale też w sumie nie mam jakiejś, wiecie, szczególnej opinii po dwóch zastosowaniach. Więc no, zobaczymy, jak już będę go używała dłużej. A ta maska całkiem spoko, powiem Wam. Aczkolwiek następnym razem chyba już nie będę tym nakładać, tylko po prostu tym pędzelkiem takim silikonowym, co mam do masek, bo to jest takie trochę małe i nieporęczne. Chociaż może właśnie do tych takich zakamarków tutaj gdzieś to fajnie. Dobra, mam gotowe, nałożyłam. Nie wiem, czy do końca równomiernie jest to nałożone, ale po prostu przez to, że to jest takie malutkie i nieporęczne, to trochę ciężko mi to wyczuć. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest okej. Super. Przeczytałam, że mam to trzymać na twarzy jakieś 10-15 minut, więc idę sobie zrobić herbatkę i chill night. I czekam jeszcze na Pawła, bo on aktualnie jest w pracy. Też tak macie, że jak nałożycie jakąś maseczkę i nie możecie się nigdzie dotknąć, to nagle was wszystko swędzi. Tu mnie swędzi, tu mnie swędzi i... O, koszmar.
Hello kochani, mamy sobotę. Dawno się do Was nie odzywałam i mało w ogóle nagrywałam w ciągu ostatnich dni, bo bardzo się rozchorowałam. Nie wiem, czy miałam gorączkę, bo nie mamy termometra i jak to Paweł twierdzi, nie masz termometra, nie masz gorączki. Aczkolwiek no wczoraj na przykład nie miałam zajęć, więc cały dzień leżałam w łóżku. Przedwczoraj byłam tam na jednych zajęciach i później większość czasu też już nic nie robiłam, tylko odpoczywałam, bo naprawdę mega źle się czuję. <clears throat> Mam właśnie kaszel, katar, boli mnie strasznie głowa. Przez to też założyłam czapkę, bo ogólnie bardzo nie lubię czapek i nigdy ich nie noszę, bo uważam, że wyglądam w nich tragicznie. No i tak jak mówiłam, jest już sobota. Właśnie idę na zakupy, bo tak jak widzieliście rano zdążyłam już sobie zjeść śniadanie sama, bo Pawła nie ma. Dzisiaj on był wyjątkowo w pracy, właśnie mimo że jest sobota. I on zazwyczaj w sobotę nie ma treningów, także dlatego mówię, że wyjątkowo. No i właśnie skończył niedawno, już jedzie z powrotem, także ja do niego wychodzę i idziemy na szybkie zakupy. Dlatego też ubrałam się po prostu jak taki bałwanik, bo no nie chcę już sobie pogarszać stanu i w ogóle też nie chciałabym wychodzić z domu, ale po prostu na te szybkie zakupy już stwierdziłam, że pójdę. Tym bardziej, że choruję tak naprawdę już kilka dni i prawie nic się nie zmienia, mimo że biorę leki. Dzisiaj myślałam, że się poczułam trochę już lepiej, jak wstawałam, ale zjadłam sobie śniadanie, usiadłam na kanapie i strasznie bolała mnie głowa, dlatego też tą czapkę zakładam, bo bardzo boli mnie. No i wychodzimy i robimy szybkie zakupy i dzisiaj plan jest taki, że robimy dzisiaj jagodzianko-borowianki, bardziej borowianki, ale na zasadzie jagodzianek, także koniecznie zostańcie z nami. Także moi drodzy, mam już tutaj gotowe ciasto. Zrobiłam je trochę wcześniej. Ono już sobie wyrosło, no i podzieliłam je na kilka części, na kilka bułeczek. Mam tutaj borówki i będę z nich robić nadzienie do środka, także u mnie będą to bardziej borowianki niż jagodzianki. No i te borówki będę łączyła sobie z cukrem i skrobią ziemniaczaną, także zabieram się teraz za nadzienie i będziemy za chwilkę sobie faszerować bułki.
Mam już gotowe wszystkie bułeczki, wyszło mi 8. Robiłam je z przepisu rozkosznego. Także teraz wkładam do piekarnika, no i będą gotowe. Prawie zapomniałam, jeszcze trzeba oczywiście posmarować jajkiem z mlekiem i posypać na górze kruszonką. Nałożyłam nam już jagodzianki i do tego zrobiłam kawki mrożone, także taki totalnie letni zestaw, mimo że mamy tak naprawdę połowę zimy. Jagodzianki to jest w ogóle jeden z moich ulubionych wypieków i jeśli chodzi o samo ich jedzenie i jeśli chodzi o ich robienie. Chociaż to tak naprawdę są trochę takie oszukane, no bo tak naprawdę to są borowianki, ale nie mogę się już doczekać, żeby ich spróbować.